Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na butowniczkę, na film o butach. Będę pokazywać Wam same buty, same botki, same buty jesienno-zimowe. Mam nadzieję, że Wam nie będzie przeszkadzał ten szalejący wiatr. Po prostu jest jakaś masakra, tak się pogoda zepsuła, ale to już pewnie wszyscy wiecie i nie muszę Wam tego opowiadać, więc musieliśmy wyciągnąć lampy. A ja bardzo nie lubię nagrywać przy lampach, wolę przy świetle dziennym, ale światło dzienne mamy kiepskie, więc musicie mi to wybaczyć i przez kolejne miesiące będziemy się wspólnie męczyć. Dobra, przejdę do butów, bo to jest przynajmniej przyjemna rzecz. I dzisiaj pokażę Wam kilka rzeczy, kilka par butów, które mam ze sklepu Czas na Buty. Oni do mnie napisali i zapytali, czy chciałabym przetestować ich buty, zobaczyć, jak wyglądają, jak się noszą, czy są wygodne i żebym Wam troszeczkę na ten temat opowiedziała. I mam też dla Was zniżkę 15% na hasło stylizacji, także jeżeli będziecie mieli ochotę zrobić sobie zakupy w tym sklepie, to Was odsyłam. Linki do wszystkich produktów pokazanych macie na dole, także mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Aha, i ostrzegam Was, że to są buty bardzo w moim stylu, takie bardziej rockowe, ciężkie, nie każdy lubi takie buty, nie wybierałam żadnych butów takich delikatnych, dziewczęcych, wszystkie są takie mocne, rockowe, bardzo, bardzo na czasie, ale wiem, że nie każdy lubi taki styl. Pierwsze buty zamówiłam z myślą o mojej siostrze, bo moja siostra ma rozmiar mniejszy ode mnie. No i zamówiłam jej takie ciężkie botki na grubej podeszwie z takim jakby traperem. Buty są dosyć duże jak na 40, także dobrze patrzcie na centymetry. Ja zamówiłam właśnie dla niej 40, ja noszę 41, ale na mnie są takie akurat. Prawy jest może ciut przyciasny, także dla mnie to jest taka tak naprawdę duża 40. Są też dosyć szerokie, także jeżeli macie troszeczkę większą 40, takie 40,5, to będzie na Was idealne, także mam nadzieję, że Wam to coś pomoże przy kupowaniu. One są dosyć takie połyskujące i mimo, że to jest ekologiczna skóra, jak wiadomo, to wyglądają troszeczkę, jakby były zrobione z prawdziwej skóry, przez to, że mają taki właśnie połysk. Mają też ozdobny suwak na zewnątrz. Ja nie wiem, czy on się odpina. Nie, nie mogę go odpiąć. W każdym razie zakładają się od wewnątrz standardowo, mamy tutaj suwak w środku. Teraz co do wysokości tych butów, to ja sobie wzięłam tutaj małą ściągawkę, otworzyłam sobie na stronie i te buty mają 11 cm. Platforma to jest 3,5 cm, czyli ten obcas nam się bardzo równoważy. O to, że to jest taki gruby kloc, ten obcas, naprawdę wygodnie się chodzi, but się nie ślizga, nie chwieje się na boki. Także naprawdę wygodne buty. I ta 40 to był największy rozmiar dostępny, ale jeżeli wejdziecie na stronę, zobaczycie, że są też inne kolory, że są też inne rodzaje, różne wysokości obcasów, także wejdźcie i sobie po prostu zobaczcie. Cenowo też są to bardzo przystępne buty, ponieważ kosztują 100 zł, a są tańsze niż buty na przykład w H&M-ie czy w Zarze, a moim zdaniem bardzo podobne jakościowo. Kolejne buty są dla mnie, to już jest rozmiar 41, nie przerażcie się, bo są naprawdę ogromne, mają wielką tą podeszwę. Wiem, że nie każdemu się spodoba, powtarzam to jeszcze raz, natomiast są bardzo, bardzo w moim stylu. Przy takim ciężkim bucie noga naprawdę wygląda na mniejszą i są naprawdę wspaniałe, są bardzo stabilne, Bardzo mi się podobają. Były też brązowe i nie mogłam się zdecydować. I tutaj już wzięłam rozmiar typowo 41. Tutaj mają tą moją ulubioną gumę. Wiecie, że lubię buty, które mają właśnie taką tutaj gumkę. Od środka się zamykają. Co mogę jeszcze powiedzieć? Są wykonane ze skóry ekologicznej. Tutaj mają taki element dekoracyjny jakby, taki hafcik. Jeżeli chodzi o wysokość obcasa, to jest to 10,5 cm. Natomiast tutaj nie mam napisane, ale to, co mamy tu z przodu, czyli ta platforma, będzie miała spokojnie 4. Także znowu nie są to jakieś buty strasznie wysokie, w których nie podołamy, natomiast dodają na pewno wzrostu. No i są takie naprawdę budzące respekt, naprawdę fajne buty, także dajcie znać, co sądzicie, mi się bardzo podobają. Następne są workery z zamkami i te buty są delikatnie ocieplane, one są takie, nie mają w środku misia, tylko taki ciepły, ciepły po prostu materiał, także jak wkładamy nogę do środka, to one są bardzo miłe. No i są to już takie workery ozdobne. Z przodu wyglądają standardowo jak to tego typu buty, czyli taki po prostu kaloszkowy krój, mogę to tak nazwać. Natomiast z boku już tutaj widzicie, że jest dużo ozdób, są dwie takie duże sprzączki, są dwa złote suwaki, także na pewno dla fanek połączenia czarnego ze złotem, ja to bardzo lubię, mi się to połączenie zawsze podobało, zawsze wygląda to fajnie. I ja mam sporo rzeczy w takim stylu i kiedy zakładam czarną sukienkę, właśnie dobieram sobie często złote dodatki, żeby to tak ładnie podkreślić. Też były w innych kolorach, także też Was odsyłam na stronę, żebyście zobaczyli. Rozmiar w tym wypadku to jest 40, także też uważajcie na te centymetry. Zmierzcie sobie porządnie stopę, żeby nie było żadnej wtopy, że kupujecie buty za duże. One są dosyć duże. Ta rozmiarówka jest troszeczkę inna. To jest polski producent akurat, ale tak jak mówię, mierzcie sobie stopę. Ja mam 40 i są dosyć luźne. Świetne, takie motocyklówki, bardzo mi się podobają, bardzo wygodne i wydają się bardzo, bardzo solidne, dobrze wykonane. Obcas jest nieduży, tutaj jest około 2 cm, platforma tak z pół centymetra, także takie do śmigania, świetne na jesień, zimę. Teraz bikery, takie ze złotym łańcuszkiem. Też nie w guście każdego, bardzo mi się takie buty podobają i powiem Wam, że takich brązowych chyba jeszcze nie miałam, a przynajmniej nie pamiętam, żebym miała brązowe buty w tym stylu. Nie każdemu spodoba się taki łańcuch, tutaj z przodu moim zdaniem wygląda to subtelnie na nodze, właśnie jak są na nogach, to nie są jakieś takie strasznie, to nie są takie strasznie rażące, jak Wam tu pokazuję, że to jest gruby łańcuch, ale na nogach wygląda to ok. Są delikatnie ocieplane, też są bardzo miłe w środku, jak się wkłada nogę, to tutaj jest taki jakby sztuczny zamsz, coś takiego. Mamy tutaj też ozdobny suwak z boku, który możemy go nawet rozpiąć, także żeby jeszcze bardziej poszerzyć ten but. Bardzo mi się podobają i były też w innym odcieniu brązu, były w takim kolorze bardziej rudym, jeżeli ktoś nie lubi takiego szarawego brązu jak ten, to właśnie jest też taki rudawy. Wydaje mi się, że czarne też były, zresztą możecie sobie sprawdzić. Te buty bardzo szybko schodzą, także musicie sobie wejść i zobaczyć właśnie, czy znajdziecie wasz rozmiar. Jeżeli chodzi o mój rozmiar, to jest 41, także rozmiarówka standardowa. Ja będę je na pewno zakładać do jeansów, ale oprócz jeansów będę je nosić też do leginsów i jakichś większych bluz czy tunik, ale też do takich sukienek, które mają jakieś wzorki typu kwiatki, jakieś boho, takie bardziej tego typu wzory, które ja noszę latem i zimą zakładam sobie do nich po prostu swetry i robię sobie taką warstwową stylizację i wygląda to bardzo fajnie. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć może jakiś lookbook z butami i z ciuchami jesiennymi, to chętnie dla Was nagram, bo trochę fajnych ciuchów też mi się uzbierało, także mogłabym dla Was coś nagrać. I najlepsze zostawiłam na koniec, najlepsze, bo buty, które najbardziej mi się podobają z tego zamówienia, jestem nimi po prostu zachwycona, to będą moje kozaki na jesień. Wydaje mi się, że to jest polska produkcja, ale mogę się mylić. Buty są w całości skórzane, to musiałabym jeszcze sprawdzić. Wydaje mi się, że polska produkcja. W całości skórzane, z tyłu mają zamsz, mają wstawkę zamszową, z przodu skóra gładka, czarna, piękna. Mają tutaj ozdobny złoty suwak, tak jakby ten but był tutaj rozpięty. Zobaczcie, jak to ładnie idzie wokół kostki. Po prostu rozpięty suwak, taki element dekoracyjny i z tyłu się rozpina i ukazuje nam się zamsz, który jest właśnie z tyłu na łydce, a z przodu wyglądają klasycznie i nie widać, że coś tutaj się z tyłu dzieje. Zapinane standardowo do samego dołu i ja uwielbiam kozaki, które są za kolano i które się tego kolana trzymają. Czyli, że nie to, że jak zakładamy kozak i musimy później cały dzień po prostu chodzić i podciągać. Ja tak niestety miałam z kozakami Deichmanna, które sobie kiedyś kupiłam, bardzo mi się podobały. Oczywiście były to kozaki nie z prawdziwej skóry, tylko takie, wiecie, do latania. Ale one na początku były obcisłe, a później się rozciągnęły i się zsuwały. I tego strasznie, ale to strasznie nie lubiłam. I właśnie lubię buty, które się dobrze trzymają nogi, bo wtedy przynajmniej w takich butach jest nam ciepło, przynajmniej wiemy, że nam się ten but nie zsunie i nie będziemy co chwila podbiegać i biec i go po prostu naciągać. Jeżeli chodzi o szerokość cholewki, to powiem Wam, że ja mam dosyć standardową łydkę. Nie mam jakiejś grubej ani chudej, mam po prostu normalne łydki. Najnormalniejsze na świecie, także zwykle w kozaki się mieszczę i w te też bez problemu się zmieściłam. Natomiast jeżeli chodzi o osoby z szerszymi troszeczkę łydkami, z większymi łydkami, to raczej uważajcie, ponieważ będą na Was bardzo obcisłe, będzie je ciężko założyć. Także takie osoby powinny mierzyć te buty. W każdym razie pamiętajcie, że to jest to sklep internetowy, działa na zasadzie normalnego sklepu, tak samo są zwroty, jeżeli cokolwiek Wam nie pasuje, macie do tego prawo. Także zachęcam Was, żebyście zobaczyli kozaki, bo jest ogromny wybór. I te kozaki były w różnych wariantach, były różne przeszycia, różne ozdoby, były łączone materiały, także nie wiedziałam, na co się zdecydować. I w końcu wybrałam te i jestem niesamowicie zadowolona, po prostu jestem zachwycona tymi butami. Rozmiar mam standardowy 41, buty są skórzane. Czego chcieć więcej? Przepiękne buty, na pewno będę w nich chodzić non-stop tej jesieni i zimy. Boże, jak tam za oknem świszczy, aż przeraźliwie to brzmi. Mam nadzieję, że Wam to bardzo nie przeszkadza. Także to tyle, kochani. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. To była moja recenzja sklepu. Jeżeli chodzi o samą przesyłkę, to była błyskawiczna. Dostałam buty po prostu po 2 dniach od zamówienia. W takim wielkim pudle mi to przyszło. Wiadomo, jak komuś wysłać taką ilość butów. Także wszystko było dobrze zapakowane. Podwójnie jeszcze pakowane te pudełka, także wielki plus. Szybka wysyłka. Ja jestem na tak. Bardzo mi się podoba wybór butów w tym sklepie. Podoba mi się to, co wybrałam. Nie trafiłam tutaj na żadne buble. Myślę, że moja siostra też będzie z tych butów zadowolona. Także dajcie mi znać, czy znacie ten sklep i czy zamawialiście. No i to tyle. Widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Pa, pa, kochani!